Witam serdecznie, Szanowni Państwo, szczególnie drodzy rodzice naszych uczniów ze Szkoły Podstawowej Scholar oraz Liceum Ogólnokształcącego Erazmus. Jak zapowiadałem na uroczystości rozpoczynającej aktualny rok szkolny, dbałość o zdrowie, również i fizyczne naszych uczniów staje się priorytetem. Dlatego też uczestniczymy w programie Unii Europejskiej dla szkół, gdzie każdy z uczniów będzie otrzymywał w tym wypadku porcję mleka oraz sezonowych warzyw lub owoców. Jest to program e, dla szkół, unijny program współfinansowany przez Unię Europejską oraz z budżetu e, krajowego. Bardzo się cieszę, że akcja pod tytułem Chrumasa jest w naszej szkole kolejnym akcentem, który wskazuje na to, jak zależy nam na dobrostanie każdego ucznia. Zdrowe odżywianie, jakie będzie menu i jak wygląda w szczegółach realizacja tego programu, to przedstawi za chwilę koordynator pani Małgorzata.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Uzupełniając tutaj informacje przekazane przez pana dyrektora, pragnę powiedzieć, że dzieci będą zaopatrywane w powyższe produkty, czyli mleko i owoce bądź warzywa sezonowe, dwa razy w tygodniu. Łącznie w pierwszym semestrze będą, będzie to osiem tygodni, przerwa na okres ferii zimowych i później z powrotem osiem tygodni, też dwa razy w tygodniu. Dzieci dostają produkty przed wyjściem do domu, także zapraszamy serdecznie i życzymy smacznego.